Drodzy Państwo, kolejny słoneczny dzień, w końcu słoneczny dzień, kolejny rower testowy, no i przy okazji przymiarki, w sumie pierwszej jazdy dzisiaj na kolejnym rowerze. Mam taki temat, który mi ostatnio chodził po głowie, czyli czy przy tych wszystkich rzeczach, które zmieniamy w naszym rowerowym życiu, przy wszystkich rowerowych zakupach, przy tych wszystkich coraz lepszych rzeczach jest jakaś jedna, albo jakiś jeden moment w rowerowym życiu, który najlepiej zapamiętaliśmy jako zmianę in plus. Czy macie coś takiego? Czy ja mam coś takiego? Dzisiaj o tym sobie porozmawiamy. Oczywiście na rowerze. Tak swoją drogą, moi drodzy, to ja tak chyba się starzeję, tak sobie myślę. Bo powiem wam, że w tym roku wyjątkowo, jak nigdy wcześniej mam tak, że sobie gdzieś pod Krakowem znalazłem jakieś dwie swoje ulubione rundki, takie około 50-kilometrowe, jedną na szosę, drugą na gravela. I jak w tygodniu nie mam dużo czasu, tylko mam takie okienko, żeby sobie wyskoczyć, to nie kombinuję, tylko jakąś taką dziką przyjemność znajduję w jeżdżeniu tych samych rundek. I nie wiem, czy to jest starość już, czy po prostu jakaś zmiana, ale powiem wam, że lubię dalej odkrywać, ale ciągnie mnie do odkrywania rzeczy gdzieś dalej od Krakowa. A w tygodniu w Krakowie jakoś w tym roku nie mam takiej specjalnej zajawki do jeżdżenia długo, spokojnie, tak trochę się gubiąc. I paradoksalnie w tym roku właśnie mam tak, że pod domem w Krakowie lubię sobie wyskoczyć na takie 50 km, w sumie ta moja szosowa rundka ma niecałe 50 km, którą dobrze znam, wziąć tam jakiś testowy rower, testowe koła, przejechać sobie na watach. Nie no, gdzie ja i waty w ogóle, co się porobiło. No ale taka jest prawda, że lubię sobie wymyślić, że jest na tej trasie taka jedna hopka, gdzie się jedzie ponad 2-3 minuty, w sumie tam chyba nawet tak ponad 3 minuty wychodzi i ja sobie na przykład jadę tą hopkę na 300 watach i patrzę potem, jak się czas zmienił względem poprzedniego na innym rowerze czy na innych kołach i powiem wam, że mnie to bawi w tym roku. Dalej nic nie trenuję, to nie o to chodzi, zupełnie chodzi, ale wychodzę sobie na takie 2 godziny, gdzie sobie tak docisnę trochę i wracam naprawdę z radością, więc nie wiem, trochę mi się zmieniło to moje kolarstwo i tak samo teraz mam taką ulubioną rundkę tygodniową na gravelka, takie niecałe 50 km, płaskie, ale fajne szutry, trochę takich odrobinkę bardziej technicznych fragmentów, gdzie sobie biorę te testowe rowery, przejeżdżam, porównuję i w sumie mnie to bawi, nie powiem. Bawi mnie to w tym roku bardziej niż gdzieś tam zapuszczanie się w jakąś nową, nową ścieżkę. Może przyjdzie jesień i wróci mi to ta chęć właśnie gdzieś gubienia się, ale póki co w tym roku lubię się gubić dalej od domu, jechać gdzieś autem na jakąś trasę, którą sobie narysowałem na Stravie, ale tak pod Krakowem to sobie wolę jeździć właśnie takie coś, co znam. Nie wiem, skąd to się wzięło, ale w tym roku mi to bawi. No ale dobra, i słuchajcie, Ja mam taki moment, taki dzień i w sumie taki rower, chociaż to nie dotyczy roweru, w którym pamiętam, że to był taki moment, który najbardziej zmienił moje rowerowe, szosowe życie. Znaczy przede wszystkim szosowe, bo gdzieś tam wcześniej, czy w ogóle nie będę tutaj wracał do tego wątku po 1000 razy, ale stali widzowie wiedzą, że ja zaczynałem od MTB i to bardziej takiego MTB w szerokich spodniach, czyli jakieś freeride'y, downhille, oczywiście na miarę skromnych możliwości człowieka, który jednak posiadał wyobraźnię i czasami po prostu bał się te heble odpuścić, no ale głównie to były moje klimaty, potem się zaczęła ta szosa, no ale to znowu były takie studenckie budżety i moja przygoda z szosą pewnie zaczęła się tak jak u wielu spośród was, czyli ten pierwszy rower to był rower trochę przypadkowy, w sensie nie było tak, że przyszedłem do sklepu, proszę tutaj 10 tysięcy złotych, proszę mi dać co macie, bo potrzebuję tego i tego. No nie, to była jakaś tam stalowa szosa, którą pożyczyłem, zacząłem na niej jeździć, stwierdziłem, że to jest fajne. Potem gdzieś coś pierwszego, jakiegoś testowego dorwałem, ale to było testowe i nie na mój rozmiar do końca, nie mogłem tam przerobić mostka, ogólnie to też były początki, gdzie tam jakieś bike fittingi, tego typu historie. Więc te rowery były takie mniej lub bardziej przypadkowe, ale pamiętam taki moment i to już było w czasach, w których miałem gdzieś z taką swoją pierwszą mniej lub bardziej normalną szosę. Co więcej, to już był taki czas, w którym od jakiegoś, no już myślę, że roku pracowałem normalnie w branży, w sensie nie tylko pracowałem w sklepie rowerowym, ale już zacząłem nawet taką medialną trochę karierę, bo w cudzysłowie oczywiście, zacząłem wtedy pisać dla Bike Worldu i pamiętam, że przyszedł do mnie testowy rower i to był taki testowy aluminiowy Autor. I pamiętam ten rower z dwóch względów. To był pierwszy rower szosowy, na którym jeździłem na oponach nie 23, nawet nie 25, a 28 mm. I dla mnie to było wtedy szokujące, bo jeździłem, to jeszcze były te czasy, gdzie wiecie, jak jeździliśmy na szosach, to 23 mm to był maks i jeszcze pompowanie opon na 7, 8, no i generalnie ile pompka pozwoliła atmosfera. Tutaj nagle trafił się rower, który miał 28 mm. Ja pamiętam, że wyjechałem na 5,5 atmosferach i stwierdziłem, że ło kurde, jakie to jest w ogóle wygodne. I ja w ogóle tam ten rower traktowałem jako gravel. Ja stwierdziłem, że tym rowerem to w ogóle można jeździć po szutrach i te opony mi się wydawały niesamowicie szerokie, takie wręcz bluźniercze na świat szosowy, ale gdzieś tam sobie na jakieś szuterki zjeździłem i stwierdziłem, o kurde, jak to fajnie jeździ po szutrze. Ale nie o to. No ogólnie to było fajne, że gdzieś tam wtedy mi się w ogóle taka myśl w głowie zaświeciła, że może przełajówka też będzie fajny rower do jazdy, bo nigdy wcześniej wtedy na przełajówce nie jeździłem. Ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że gdzieś tam eksperymentując wcześniej z tymi różnymi rowerami, nigdy jakoś nie trafiałem na taką pozycję, żeby było idealnie. W sensie gdzieś tam na tym rowerze człowiek sobie jeździł, ale gdzieś go tam po czasie zawsze jakieś nadgarstki bolały, jakieś coś tam. A pamiętam, że to był pierwszy rower, który ustawiłem sobie tak, że wsiadłem na niego, ruszyłem i ja stwierdziłem, o kurde, to jedzie. Rozumiecie, o co chodzi? To nie chodzi o to, że te rowery wcześniej nie jechały, tylko to był ten moment, kiedy ja poczułem, że nic mi nie przeszkadza, że ja po prostu kręcę tak jak chcę i ten rower jedzie tak jak chcę. I to był, słuchajcie, taki autentycznie pierwszy moment, w którym ja poczułem taką stuprocentową radość z jazdy na szosie, bo wcześniej oczywiście mnie to jarało, bo ta prędkość, no ogólnie wszystko to, Za co lubimy jazdę na szosie, ale to był pierwszy taki moment i rower, kiedy ja poczułem, że ten rower jedzie. Poczułem w ogóle to, co mogą czuć ci kolarze, których ja oglądam gdzieś tam w telewizji, czy ci tacy bardziej doświadczeni koledzy, gdzie jednak czuć taką efektywność wprawiania tej maszynerii w ruch siłą swoich mięśni. Wiecie, że nóżka kręci jak sprężynka. Nie chodzi tylko o formę, ale chodzi o to, że po prostu nagle jesteście na tym rowerze tak ustawieni, że możecie na nim jechać 200 km i jest wam wygodnie, że ten ruch nogi przekłada się na prędkość tego roweru, że ta noga gdzieś nie idzie na bok, że nie czujecie po chwili, że was tutaj coś zaczyna boleć pod kolanem, za kolanem, że coś was gdzieś ociera i mimo tego, że to był naprawdę aluminiowy rower z karbonowym widelcem, na tiagrze, na jakichś tam zwykłych aluminiowych kołach, miałem jakieś siodełko z czapy, nie wiem, kupione od kogoś, używane tanie ciuchy, żadnej super wkładki w gaciach, ale ja poczułem, że ten rower w końcu jedzie tak, jak powinien i powiem wam, że tamten moment naprawdę zmienił moje kolarskie życie, bo gdzieś mniej więcej sobie spisałem te dane, ustawienie tego roweru. Oczywiście, jak potem się okazało, nie do końca dobrze to wszystko pozapisywałem i ogólnie rzecz biorąc, tak naprawdę potem była duża losowość powtarzalności tych danych, dopóki nie zaczął mnie gdzieś tam ustawiać Karol i naprawdę ustawiać w tej samej pozycji, ale w mojej głowie było zanotowane, że na pewno to już jest ta sama pozycja, więc z grubsza potem przynajmniej psychicznie czułem się, że ja tę pozycję odtwarzam. No i generalnie potem coraz częściej zdarzało mi się po prostu mieć ustawiony rower tak, jak chciałem. A pamiętam, że to był pierwszy raz, kiedy przestałem walczyć z rowerem, że to nie było tak, że mi się jedzie fajnie, bo mam zajawkę i bo chcę jechać, tylko była zajawka, ja chciałem jechać, a rower zaczął współpracować. Pamiętam, że to był chyba mój czwarty rok na szosie, jakoś tak, czwarty, taki półtora roku poważnie, no bo wcześniej to tam po prostu było sobie jeżdżenie, ale to było takie półtora roku dość poważnie jazdy na szosie, łączonej wtedy jeszcze z trenowaniem wioślarstwa na późnych studiach i to był ten moment, który jak mam sobie przypomnieć moment, rower, jakiś element, który najbardziej zmienił moje kolarskie życie, to było to. No dobra, panie Janek, ty mówisz tutaj o jakichś uniesieniach, jakichś momentach, bo coś ci się udało ustawić. No ale pytanie było też takie, czy jest jakiś taki rowerowy zakup? Jakaś rzecz, która zmieniła tak bardzo twoje rowerowe życie. To jest taki jeden moment, który pamiętam. I to był pierwszy raz, kiedy testowałem karbonową szosę na karbonowych kołach. I to jest dość zabawne, bo nigdy wcześniej nie jeździłem ani na karbonowej szosie, ani na karbonowych kołach. I pamiętam, że pożyczyłem taki rower, jeszcze z dobrych rowerów, pracując tam i pojechałem sobie na ten rower, no przesiadając się, mając wcześniej doświadczenie ze swoim stalowym rowerem szosowym, takim oldschoolowym stalowym i z aluminiowym crossem, na którym jeździłem. To była moja taka pierwsza szosa, aluminiowe Vento na Chyba Sorze, tak, Sora to była. I nagle wsiadłem na crossa, na karbonowej ramie, na karbonowych kołach i ja wtedy pojechałem w góry i miałem taką myśl, o kurde, jak ten rower skręca, jak on przyspiesza. I powiem wam, że nigdy więcej już potem nie poczułem czegoś aż takiego. I to jest przezabawne, bo jak porównuję sobie rowery, na których jeździłem później, jak porównuję komponenty, na których no, mam okazję pojeździć czasem, no to tamte komponenty to było absolutnie nic wybitnego. Te koła to były jakieś zwykłe Bontragery chyba w ogóle, żeby było śmieszniej. Tanie karbonowe Bontragery, no na tamte czasy to drogie, ale na dzisiaj tak sobie myślę, to, że to było tanie, patrząc po tym, ile dzisiaj komponenty kosztują. Ale to była inna liga. Niesamowicie pamiętam, że wtedy uderzyło mnie to, jak sobie pojechałem w góry, że ten rower, porównując to z tą starą, stalową szosą, czy nawet tym aluminiowym crossem na jakichś tam naprawdę najtańszych aluminiowych kołach, to ten rower, miałem wrażenie, że on jedzie bardziej jeszcze po tej linii, którą ja chcę pojechać w zakręcie, niż ja o tym sam wiem. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi, jak to działa, ale generalnie po prostu rowery, na których jeździłem wcześniej, no miały taki raczej rozlazły styl prowadzenia, one nie były sztywne, nie były precyzyjne w prowadzeniu, więc generalnie wy sobie gdzieś tam jakąś linią chcieliście jechać, a ten rower i tak jechał trochę swoje. A tutaj pierwszy raz miałem tak, że znajdowałem się, wychodząc z zakrętu, w tym miejscu, w którym ja chciałem się znaleźć. Było to dla mnie zaskakujące, ponieważ na tych wcześniejszych rowerach no w tym miejscu się nie znajdowałem po prostu. I nagle było to dla mnie uderzające, że rower potrafi prowadzić się dokładnie tak, jak chce. Czyli jeżeli ja sobie obiorę jakąś linię w zakręcie, to tak naprawdę wszystko zależy od mojej techniki, a to nie jest tak, że rower i tak pojedzie swoje, no bo on się generalnie trochę bardziej buja, trochę pływa i on nie chce trzymać takiej linii przejazdu przy większej prędkości, gdzie on zaczyna pracować. I było to dla mnie uderzające i naprawdę, tak naprawdę dzisiaj uderzające jest to, że nigdy więcej potem czegoś takiego nie poczułem. Był jakiś stały progres, że czasem się zdarzają rzeczy, które sprawiają, że sobie myślę, o kurde, ale to dobrze jedzie, ale to nie było nigdy to samo, co wejście na ten pierwszy stosunkowo tani karbonowy rower z karbonowymi kołami. Do dzisiaj to pamiętam. To nie był zakup de facto, bo to był pożyczony rower z dobrych rowerów, notabene z za dużą kierownicą, dość losowymi oponami, ale to wrażenie było naprawdę niesamowite. Wtedy poczułem, wiecie, technologia, po prostu, no, było to coś niezwykłego. I wiecie, co jest niesamowite? Niesamowite jest to, że to są takie naprawdę pierwsze pomysły, pierwsze myśli, które przychodzą mi do głowy, bo chciałem nagrać ten odcinek i dzisiaj wychodząc na rower po prostu zadałem sobie to pytanie o te rzeczy, o te momenty, czy jest coś takiego, co pamiętasz? I mimo upływu lat, bo przecież obydwa te momenty były, myślę, że tak jakieś 9, może 10 lat temu, to bardzo taki zdecydowany, jaskrawy sposób mi się zapisały w pamięci i od razu do nich tak jakby wróciłem. Jest to ciekawe, bo nie przygotowywałem się godzinami tutaj gdzieś, wertując pamięć, czy pod skrypt, pod atrakcyjność odcinka wymyślając jakąś konkretną historię.
Także to naprawdę było dla mnie ważne, muszę wam powiedzieć. I potem zdarzały się rzeczy lepsze, gorsze. Zdarzają się zresztą dalej różne odkrycia. Pamiętam, że dużo radości sprawił mi zakup aluminiowego Cannondale'a Cada. Pewnie część z was, jeszcze śledząca dobre rowery kiedyś, pamięta ten rower. No też był to bardzo, bardzo ciekawy koncept tej ultrasztywnej, aluminiowej, ultralekkiej szosy, bo tam około 7 kg ten rower ważył. To był ciekawy moment. Pamiętam lampkę Bontrager Flare. Jak uderzyło mnie to, jak mały produkt może naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobrze spełniać swoje zadanie i to przez lata. I to był też taki moment, kiedy to chyba pierwszy raz kupiłem coś takiego droższego, tak drobnego, a droższego, gdzie naprawdę poczułem w sumie, za co może być ta kasa i to było też takie dość, powiedziałbym, uderzające. Ale to wszystko są pierdoły, to są detale. No nic nigdy nie zapisało się w mojej pamięci tak bardzo, jak ten pierwszy rower, na którym ja poczułem, że ja naprawdę lecę, że to jest to piękno kolarstwa, to piękno ruchu kolarskiego, tego zaklętego takiego tańca, jak mówią komentatorzy kolarscy, widząc zawodnika na podjeździe. Poczułem, że to naprawdę działa i potem ten pierwszy karbon, który po prostu jeździł inaczej. Ale teraz pytanie do was, drodzy widzowie. Co u was było takiego? Napiszcie, co wam tak bardzo wyryło się w kolarskiej pamięci, co tak bardzo się w tej kolarskiej pamięci zapisało. Ja wam dziękuję za uwagę z nadkrakowskiego Przylasku Rusieckiego, w którym oczywiście nikt dzisiaj nie pływa, mimo tego, że mamy środek lata, bo ja jadę w długim rękawku, a tu jest znowu zimno, bo takie mamy lato, taką mamy pogodę i co pan zrobisz? Drogi panie widzu, pani widzko, dziękuję wam za uwagę, zachęcam do subskrypcji Bikeshow. Widzimy się już w kolejnym odcinku, a kolejny odcinek będzie zapewne, moi drodzy, z Tour de Pologne, bo mogę wam to od razu zdradzić, w tym roku znowu będę miał przyjemność niezwykłą relacjonować dla was Tour de Pologne wraz z Cofidis Polska. Mam nowe pomysły, trochę nowych kontaktów, nowych możliwości, więc mam nadzieję, że ta relacja z Tour de Pologne 2025 będzie jeszcze ciekawsza niż dotychczas i też inna, bo chciałbym, żeby inna była. Dzięki za uwagę, cześć! A to swoją drogą już taki jest sneak peek tego, co was czeka w najbliższym czasie, jeżeli chodzi o testy. No bo to polskie akcenty, dosłownie, bo na testy do mnie trafił polski akcent, polski gravel akcenta, czyli Freak. Nowa generacja Freaka z paroma zmianami względem poprzedniego modelu. Tak naprawdę dla mnie to jest zupełna nowość, zmiany zmianami, ale w moim przypadku to jest zupełnie nowy rower, bo na nim wcześniej w ogóle nie jeździłem, na wcześniejszych generacjach. Ciekawy rower z wielu względów dla mnie. Po pierwsze, tutaj w ogóle w tym testowym egzemplarzu jest nowy Rival. Nowy Rival z tymi pięknymi karbonowymi klamkami, które SRAM dorzucił w końcu do Rivala. Mamy też zupełnie nowe opony Vittorii, czyli Terreno T50 o szerokości 50 mm, więc jest tutaj kawał kapcia. Jak pokazywałem Wam ostatnio 50, Tak teraz będą kolejne 50, tylko tym razem nieco innym bieżniku. 50 od Vittorii. I tutaj co prawda jest trochę wyższy stożek, ale to jest amelinium, tego nie pomalujesz, bo są tutaj też koła akcenta właśnie na aluminiowych obręczach z wyższym stożkiem, więc w sumie też ciekawy akcent. Też takim w ogóle dopełnieniem tej historii jest to, że to są w ogóle opony z wsadzonymi wkładkami antyprzebiciowymi, czyli tutaj Vittoria Airliner w środku siedzi i to jest w ogóle pierwszy raz, kiedy mam okazję pojeździć sobie więcej na wkładkach antyprzebiciowych w oponie. Więc no, niezły pancernik swoją drogą, zestaw naprawdę do trudnych wyzwań, bo opona 50 mm, opona o dość w sumie całkiem wydatnym bieżniku z wkładką antyprzebiciową, więc można sobie na ekstremalnie niskich ciśnieniach fruwać bez zastanawiania się za bardzo.